Ale ciężki rajd, kurczę. Wiecie co, mieliśmy pecha, bo podsumowując tak, dwie pętle to na spalonej, czyli na pierwszym odcinku złapaliśmy kapcia. No niedaleko w sumie mety, ale nawet nie wiedząc o tym jeszcze się ratowaliśmy i gdzieś tam rowem poszliśmy, ale, ale udało się bez konsekwencji dojechać, oczywiście nie czasowych, bo strata była duża.
Słuchajcie, no dzisiejszy dzień zaczęliśmy z gorącymi nadziejami, że problem z przegrzewającym się silnikiem dzisiaj nie będzie miał miejsca, ale niestety już na trzecim czy czwartym kilometrze pierwszego odcinka okazało się, że, że tak kolorowo nie będzie, bo znowu pokazała się temperatura około stu trzydziestu stopni, temperatura wody, temperatura oleju sto siedemdziesiąt. Więc wprowadziliśmy tak zwane procedury awaryjne, czyli e, no, lopez. Czyli więcej wody sikaliśmy na chłodnicę i tak dalej, żeby jak najdłużej ta temperatura była jak najniższa, bo jak przekraczamy sto dziesięć stopni, to, e, to niestety już przechodzimy w tryb awaryjny, a przy stu trzydziestu stopniach to w ogóle pyrkamy jakby na trzy cylindry. Na ostatni odcinek zaryzykowaliśmy, pominęliśmy wszystkie procedury bezpieczeństwa dla si-, awaryjne dla silnika i, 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 i właściwie była większa szansa, że, że ten silnik wybuchnie, niż to, że nie wybuchnie. Ale na szczęście nie wybuchło i udało się bardzo dobry czas zrobić na ostatnim odcinku i, i wręcz rzutem na taśmę wywalczyć trzecie miejsce w klasyfikacji drugiego dnia, co faktycznie w związku z tymi wszystkimi perypetiami, które były, e, które się działy na tym rajdzie, no jest jakimś takim małym, wesołym akcentem. Szkoda, bo tempo przed rajdem było świetne. Wygraliśmy w cuglach odcinek testowy. Takie są rajdy, muszę lecieć.